Wyznam, że to wyjątkowa uroczystość. Po pierwsze, dlatego, że jest to piękny jubileusz stulecia powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Ożarowie Mazowieckim, a po drugie, tak najzwyczajniej, drodzy Państwo, tu w Ożarowie zawsze jest wyjątkowo.
Witam Was, druhny i druhowie, strażacy i strażaczki, członkowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Ożarowie Mazowieckim oraz członków młodzieżowej drużyny pożarniczej. Bez Was nie byłoby historii, bez Was nie byłoby tej uroczystości. Witamy wszystkich serdecznie.
Minęło 100 lat istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Ożarowie Mazowieckim. 100 lat działalności strażaków społeczników, którzy często narażając własne życie i zdrowie w walce z żywiołem, nie szczędzili sił i zapału, by chronić dobytek ludzi, chronić majątek narodowy. Wiele bezinteresownej pracy założycieli naszej jednostki zainicjowało piękną społeczną działalność organizacji zespalającej w swoich szeregach najlepszych mieszkańców naszego miasta, gotowych o każdej porze roku i dnia i nocy nieść pomoc ludziom dotkniętych żywiołami w myśl hasła Bogu na chwałę, bliźniemu na pożytek. 100 lat pracy byłych i obecnych członków naszej jednostki to wiele uratowanych istot ludzkich i zwierząt. Ogromny majątek wyrwany ze szponów czerwonego kura. Wysiłek i pot w czasie szkoleń i ćwiczeń dla podniesienia sprawności.
Nie byłoby tego miejsca, nie byłoby tego miasta i tej społeczności, gdyby nie Ożarowska Straż Pożarna, gdyby nie matki, partnerki, ci wszyscy, którzy na was czekają, kiedy wracacie już z zupełnie innych wyjazdów. To nie jest straż pożarowa, to nie jest straż pożarna. To są zawodowcy, którzy wyjeżdżają do wszelkiego rodzaju zdarzeń. Od pożarów, poprzez ratownictwo chemiczne, poprzez ciężkie zdarzenia drogowe.
Wielu ludziom strażacy z Ożarowa zawdzięczają swoją aktywność, możliwość niesienia pomocy. Tylu ludzi z dobrej woli pomaga tym naszym strażakom ożarowskim, za co ich wdzięczność nie zna granic.
Z racji tego jubileuszu życzę Wam, Waszym rodzinom, aby też ta praca nadal przynosiła Wam satysfakcję. Życzę, abyście szczęśliwie wracali ze wszystkich akcji i niech Was święty Florian prowadzi.
Życzę Wam wszystkim, druhowie, bliskim, rodzinom, przyjaciołom, tyle samo powrotów, co wyjazdów. Wszystkiego dobrego z okazji jubileuszu. Dziękuję bardzo.